Witajcie w kolejnym Niecodzienniku. Dzisiaj z konferencji Wojtka Plony w Olivia Star. Trochę się wymknąłem, żeby dla was to nagrać, ale pomyślałem sobie, że zrobię ostatni, trzeci kawałek o networkingu dla was. Tutaj za mną pięknie Zatoka i Gdańsk. Jeżeli chodzi o networking, to to, co jest mega ważne i to, co daje nam najwięcej efektów, to są takie drobiazgi. I właśnie o nich chciałem porozmawiać. Są ludzie, którzy są dla nas kluczowi. I ja na przykład, będąc barmanem lat temu 20 parę, prawie 30, nauczyłem się, że są ludzie, którzy przychodzą do nas na samym początku imprezy, zostawiają napiwek, bardzo sowity i mówią, że będzie tego więcej, jeżeli zadbam o nich. I to dokładnie tak działa. I potem jako barman pamiętałem tego jednego pana, czy tą jedną panią, która była i oni zawsze mieli drinka, jak przychodzili. I słuchajcie, są ludzie wokół nas, którzy robią dużo drobnych rzeczy, aby nam ułatwić życie. Są ludzie wokół nas, którzy pracują z nami albo robią inne rzeczy. Na tej konferencji jest, tutaj mogę wam pokazać, o kawa z Big Beans. I gdzie bym nie był, czy na Impakcie w Poznaniu, czy na mojej własnej konferencji, czy paru innych, są bardzo często ci sami bariści. I oni już wiedzą, jaką kawę piję. I teraz jest pytanie, czy wy, budując swój network, nie zapominacie o osobach, które świadczą dla was niesamowite usługi. Czy to są księgowi, czy to są konsultanci, czy to są jacyś marketingowcy. Jeżeli zbudujecie z nimi długoterminowe relacje i jeżeli będziecie im pomagali, i jeżeli będziecie im pomagać w rozwijaniu biznesu, to oni z wielką chęcią i entuzjazmem odwdzięczą się. Więc to nie tylko ci prezesi, co stoją przy ścianach i stajemy koło nich i mówimy, ja sobie tutaj też postoję i nawiązujemy relacje. Oczywiście z tego będzie duża sprzedaż, to się rozwija. Ale też normalni ludzie robiący normalne rzeczy w naszym biznesie są przydatni. W naszym życiu są przydatni. Wszystkie osoby, które świadczą jakiekolwiek usługi dla ciebie czy twojej firmy, są mega ważne. I warto powiedzieć dzień dobry, do widzenia, uśmiechnąć się, zapytać się, jak się mają. Bo w najmniej oczekiwanych momentach To się zwraca. Życzę Wam udanego robienia networkingu i jak co czwartek o czwartej zapraszam do audycji Zaprojektuj swoje życie, a raz na jakiś czas na Niecodzienniki. Do zobaczenia. Cześć, nie wiem czy wiesz, ale już za kilka dni cena biletów na konferencję Życie po exicie idzie do góry. Jeżeli prowadzisz firmę i myślisz, żeby kiedyś ją sprzedać i nie wiesz, jak do tego się przygotować, to jest miejsce dla ciebie. Widzimy się 22 października. Bilet kup już dziś.